Yerba Mate Recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę recenzował kolejną yerbę od Selecty. Tym razem będzie to smak Eucalipto y Menta, czyli dosłownie tłumacząc eukaliptus i mięta. Podobnie jak w przypadku poprzedniej Selecty i w sumie wszystkich Select, które są aromatyzowane, nie uświadczymy tutaj dodatków ziołowych czy też owocowych, które byłyby suszem roślinnym lub jakimkolwiek innym surowcem, że tak powiem, roślinnym, czy to owocem, czy na przykład korą, czy tego rodzaju rzeczami. Uświadczymy tutaj aromaty. Zanim przejdziemy do składu, ocenimy opakowanie. Z przodu opakowania mamy oczywiście logo Selecty, mamy również informację Made in Paraguay lub też Industria Paraguay, w zależności od której strony patrzymy, czyli oznaczenie geograficzne, ponieważ Selecta jest yerbą paragwajską, o czym wspominałem w poprzednim odcinku dotyczącym yerba mate Selecty o smaku aceroli z witaminą C. Mamy tutaj również informację, że yerba ta jest wolna od glutenu. No i od razu mamy <clears throat> informację, że jest to właśnie smak eukaliptusu i mięty, powtórzony zarówno jest on tutaj na dole, eukalipto i mięta, ale również jest tutaj u góry w nazwie, można powiedzieć, produktu, czyli yerba mate compuesta, sabor eucalipto i menta, czyli yerba mate gotowa, oznaczająca to, że do yerby już nie musimy dodawać żadnych aromatyzerów. Yerba ta została przygotowana dla nas, wystarczy ją nasypać do naczynka, zalać wodą i cieszyć się yerbą smakową. Z boku opakowania mamy informację o importerach. W tym przypadku jest to importer czeski. I informację o tym, że w zakładach Selecty jest stosowany system ISO 9001, czyli to są takie zbiór norm, które są międzynarodowe. Z drugiego boku opakowania mamy skład, czyli yerba mate i właśnie aromaty eukaliptusu i mięty. No i tutaj naprawdę mnie nie dziwi, ponieważ eukaliptus według mojej wiedzy jest trujący dla ludzi. Właściwie tak regularnie spożywany i właściwie tylko spożywany jest przez misie koala, które dodatkowo nie dość, że jest dla nich źródłem pożywienia, to jest również dla nich źródłem odurzenia. Dodatkowo mamy tutaj właśnie ten aromat miętowy i będę chciał również zweryfikować ten aromat miętowy, ponieważ ja mam pewne <clears throat> skojarzenia tej yerby z olejkami eterycznymi. Do porównania przejdziemy za chwilkę, natomiast jeszcze ocenimy skład, <clears throat> ponieważ jest on tutaj podany. Między innymi mamy tutaj podaną zawartość Węglowodanów, białek, cukrów. To nas oczywiście nie interesuje, ponieważ nie po to pijemy yerbę. Natomiast mamy tutaj taka ciekawostka, ponieważ rzadko się to zdarza, mamy tutaj podaną zawartość kofeiny, czyli związku, dla którego głównie pijemy yerbę i który pobudza nas w yerbie. Yerba nie zawiera mateiny, tak jak czasami się to zdarza niektórym mówić. Po prostu kofeinę, mateina, no to jest tak rodzaj, tak jakbyśmy powiedzieli, że koniak zawiera jakiś inny rodzaj alkoholu niż whisky, niż wino, piwo zawiera inny rodzaj niż alkoholu niż na przykład spirytus. No nie, cały czas jest to etanol, tak jak w przypadku kawy czy yerby. Oczywiście te alkaloidy pobudzające są również jakieś inne dodatkowe, teobromina czy jakieś inne, natomiast w przypadku tutaj kofeiny mamy związek, który jest po prostu kofeiną. Nie ma, yerba nie zawiera mateiny, yerba zawiera kofeinę i tej kofeiny ta yerba zawiera 480 mg w naparze przygotowanym z 50 gram suszu. Nie ma podanej temperatury wody, przepraszam, jest podana temperatura wody 70 stopni Celsjusza i 500 ml, czyli można powiedzieć bardzo szybko przelewana jest ta yerba według producenta, ponieważ pół litra wody na 50-gramowe naczynko, no to jest bardzo mało. No ale zobaczymy, ocenimy później ten stopień wypłukiwania się. W tej chwili skupmy się na opakowaniu. No i tak naprawdę są to wszystkie informacje, które możemy wyczytać z opakowania. I teraz przejdźmy do oceny zapachu tejże yerby. Pachnie ona bardzo intensywnie, muszę Wam powiedzieć. Zarówno z opakowania, jak i po zalaniu samą wodą, jak i przy nasypywaniu, ponieważ yerba ta jest bardzo drobno zmielona, co za chwilkę zobaczycie w ocenie wyglądu i przy jej nasypywaniu jej aromaty dostają się do naszych nozdrzy wszelkimi możliwymi otworami, można powiedzieć. No i w zapachu co mamy? W zapachu mamy takie yerby, można powiedzieć, przywodzi mi to na myśl yerby od na przykład Campesino. To są wszelkiego rodzaju yerby od Pajarito. To są yerby z dodatkami takich ziół jak burrito, jak mięta i boldo. To jest ten sam poziom, można powiedzieć, zapachu. Natomiast w samym zapachu ja nie czuję tutaj czegoś innego niż ta mięta. Ten eukaliptus jakoś tutaj nie jest wyróżniający się i tutaj mam ze sobą również taką mieszankę, to jest płyn do sporządzania inhalacji parowej. To jest po prostu mieszanka różnego rodzaju olejków eterycznych, między innymi właśnie eukaliptusu, mięty, jeszcze paru innych. To jest Olbas Oil.
I muszę Wam powiedzieć tak, ten Olbas Oil pachnie jak inaczej. Selecta pachnie jak jeden ze składników tego Olbas Oil, co można by również rozciągnąć, ponieważ nie każdy z nas zna zapach Olbas Oil, ale każdy z pewnością zna zapach maści Wick Vapor. To jest mniej więcej ten sam deseń, to jest mniej więcej ten sam poziom mentolu. Jeśli chodzi o zapach, yerba niczym się nie wyróżnia. Tutaj ten zapach, spod tego zapachu ledwo jest wyczuwalna w sumie, ledwo wyczuwalny jest ten ostrokrzew paragwajski, dlatego za ocenę w sumie zapachu damy czwórkę, bo tutaj piątka przy takiej mocno aromatyzowanej yerbie mogłaby być do osiągnięcia w momencie, kiedy ten ostrokrzew paragwajski byłoby o wiele mocniej czuć lub aromaty byłyby słabsze i wtedy tą yerbę przy takiej samej jakości suszu roślinnego byłoby czuć. Więc nie przedłużając, przechodzimy do oceny wyglądu.
Zobaczmy, jak wygląda Selecta Eukaliptus i Mięta. Tak jak wspominałem, nie doszukuję się tutaj kawałków ani eukaliptusu, ani mięty, ponieważ yerba ta jest aromatyzowana aromatami. Tak jak widzicie, jest ona bardzo drobna, bardzo mocno się pyli. Właściwie już przy jej nasypywaniu w ustach czuć jej smak, ponieważ ten pył naprawdę unosi się wszędzie i tak jak widzicie od samej góry tutaj właściwie mamy do czynienia z bardzo drobną, zmieloną yerbą, więc potrzebujecie bombilli, która będzie w stanie to przefiltrować. Tak jak widzicie, na łyżeczce zostały takie najdrobniejsze frakcje, więc naprawdę tutaj bombilla ma zadanie specjalne. Jeśli chodzi o listki i ich kolor, no to tutaj mamy tak naprawdę całą gamę właściwie kolorów, od takich bardziej żółtych, przez prawie że bordowe, przez jasną zieleń. No tutaj mamy naprawdę taką gamę różnych kolorów. Co mi się nie podoba, ponieważ listki powinny mieć kolor równomierny. Jeśli zaś chodzi o patyczki, no to też tutaj jest różnie. Mamy zarówno krótsze, jak i dłuższe, węższe, jak i szersze, więc tutaj tam patyczki też są różnej wielkości, więc można by powiedzieć, że jest to taka yerba nieustandaryzowana, właściwie pocięta tak jak leci. Gdybym miał ocenić jej wygląd, mając oczywiście w pamięci to, że jest to yerba paragwajska, no ale tutaj tego pyłu jest za dużo, to jest właściwie taki pył, który się wszędzie unosi. Będzie to też oddawało szybciej smak i szybciej będzie traciło na smaku, no ale na razie oceniam sam wygląd. No tutaj niestety ocena dostateczna, jeśli nie taka dopuszczająca plus. Zobaczymy w takim razie, jak to smakuje.
Swoją yerbę już przygotowałem, dzisiaj ją piję na ciepło. Ja tych yerb w stylu właśnie boldo, czy wszelkiego rodzaju właśnie mięty i burrito. Przypomnę, burrito jest to zioło troszeczkę aromatem, można powiedzieć, podobne do mięty, często spotykane właśnie w mieszankach z miętą lub też właśnie z innymi rodzajami mięt, ponieważ tych rodzajów mięty używanych w Ameryce Południowej jest parę. Smakują podobnie i ja tych mieszanek za bardzo nie lubię pić na zimno, ponieważ wtedy właściwie nie czuć smaku ostrokrzewu paragwajskiego, wtedy właściwie mamy do czynienia z taką zimną, mentolową wodą, można powiedzieć, co na przykład dla mnie nie jest jakoś pożądane. Nie będzie to również pożądane, ale również pite na ciepło. Te yerby nie są pożądane dla osób, które mają jakieś problemy żołądkowe, ponieważ mięta wbrew pozorom działa podrażniająco na żołądek w przypadku tego rodzaju problemów, więc raczej takiej yerby powinniśmy unikać. No chyba że jakąś konsultację mamy z lekarzem, bierzemy jakieś tam leki takie jak inhibitory pompy protonowej, no to wtedy od czasu do czasu do obiadu oczywiście można. Tak mi się wydaje, skonsultujcie to z lekarzem może, o tak powiem. Natomiast yerba zalewana na ciepło, tak jak radzi to producent, wodą o temperaturze 70 stopni, to z pewnością nie przypadnie każdemu do gustu. Sam susz bardzo szybko się zaparza, jest to związane na pewno z jego bardzo drobną fakturą, przez co woda dostaje się, przepłukuje od razu praktycznie całość, stąd też może podana tam ilość wody 500 ml, ponieważ ta yerba wypłukuje się dość szybko. Tak jak w przypadku aceroli 0,7 litra wody, no to to jest taki, można powiedzieć, maks. Litra raczej przez to nie przelejecie. Jeśli przelejecie, no to będziecie mieli szybko lawadę, właściwie taką wodę aromatyzowaną właśnie miętą i eukaliptusem. Gdzieś ten ostrokrzew paragwajski bardzo szybko zostanie zgubiony. Ten ostrokrzew paragwajski przez to, że jest bardzo drobno zmielony, on daje bardzo intensywną, taką liściastą słodycz, która niestety dość szybko się wypłukuje. I rzeczywiście w przypadku tej konkretnej mieszanki, ponieważ w przypadku aceroli być może ten aromat aceroli wypłukiwał się, tam był chyba bardziej sok właśnie, tak jak wspominałem, wypłukiwał się tak równomiernie z yerbą, więc to było rzeczywiście takie 0,7 wody. Tutaj w tym przypadku raczej rzeczywiście takie pół litra wody można przez to przelać, co powoduje, że yerba ta do wydajnych na pewno nie należy. Jeśli chodzi zaś o smak. Mówiąc szczerze, ja tej różnicy eukaliptusa nie wyczuwam, więc ciężko jest mi tutaj się odnieść, że tak smakuje eukaliptus. Raczej jest to po prostu yerba typu właśnie campesino w stylu właśnie mięta i boldo, czy mięta i burrito. Przy czym jeśli tamte yerby z burrito były dla Was za kwaśne, ponieważ burrito daje taką kwaśność w yerbach, to tutaj ta yerba to jest właśnie takie campesino pozbawione kwaśności, można by tak powiedzieć. Na początku bardzo intensywna słodycz, później ten aromat właściwie wchodzi.
No i ten aromat zabija właściwie całe odczucie, można powiedzieć, z picia ostrokrzewu paragwajskiego. Więc możemy ocenić teraz całość. Jeśli chodzi o wypłukiwanie się, no to tutaj jest słabiutko, tutaj dałbym trójeczkę dostatecznie w takiej szkolnej ocenie. Wygląd, tak jak widzieliście, również nie zachwycał. Smak, tak ogólnie oceniając, no ja do tej yerby raczej konkretnie nie będę wracał. Dałbym tutaj tej yerbie taki dostateczny. No i cóż mogę powiedzieć. W kolejnych odcinkach dalej będzie recenzowana Selecta. Mam jeszcze przed sobą smak m.in. brzoskwiniowy i jabłkowy, a także imbirowo, miodowo, cytrynowy. Więc to będzie na pewno najciekawsza recenzja z tej serii. No i cóż, dzięki, do kolejnego odcinka. Cześć!